Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku byka w Waszym czytaniu na rok 2024. Pamiętajcie, energie są ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. I tak jak zawsze warto sprawdzić nie tylko swój znak słoneczny, ale też księżycowy czy ascendent. Tam też możecie otrzymać przekaz dla siebie, szczególnie jeżeli to czytanie nie będzie z Wami rezonować. Jest to czytanie w wersji takiej skróconej. Jeżeli interesuje Was czytanie bardziej indywidualne, rozszerzone, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. No i dobrze, zobaczmy, jaka jest energia ogólna na ten rok dla osób spod znaku byka. Aura na rok 2024 dla osób spod znaku byka. Oddychaj, drogi byku, więc to może być czas, gdzie faktycznie będziecie musieli trochę zwolnić, wczuć się bardziej w siebie, posłuchać w końcu tego, co podpowiada Wam serce, Wasza intuicja i też pozwolić na takie prowadzenie. A co do tego potrzebne jest? Zaufanie. Zaufanie, że wszystko mi sprzyja, że wszystko działa na moją korzyść. Jeżeli tylko przestaję cisnąć, przestaję wywierać na sobie jakąś taką presję, że ja coś muszę. Bo ja niczego nie muszę, ale wszystko mogę. I to może być, słuchajcie, wasza dewiza właśnie na rok 2024. Ja nic nie muszę, ale wszystko mogę. Zobaczmy, co odchodzi do przeszłości i co przychodzi właśnie w roku 2024 do byka. No może to oznaczać zakończenie jakiejś relacji albo jakiejś sytuacji, być może sytuacji zawodowej. To może być wasza świadoma decyzja, tak, że wy postawicie na siebie, niezależnie od sytuacji i od tego, jak na przykład ta decyzja wpłynie na wasze poczucie stabilizacji, poczucie bezpieczeństwa, czy stricte na tą materię. Ale mówię, to może być wasza świadoma decyzja, że będziecie chciały, będziecie chcieli pozostawić coś za sobą, tak? Taka racjonalna decyzja, bardzo przemyślana, pozostawić coś za sobą, co wam nie służy, nie karmi, nie służy waszemu dobru, po prostu.
To nie będzie łatwa decyzja, ale zdecydowanie mamy tutaj mowę, słuchajcie, tak jakby pokazany jest tutaj ten moment przejścia. Moment również podróży, co dla niektórych, bo może się to tyczyć jakiejś zmiany, tak, waszej. Zmiany, która być może doprowadzi do tego, że trzeba będzie tu zmienić miejsce zamieszkania, właśnie przeprowadzić się, może również chodzić o jakiś wyjazd, nawet zagraniczny. No czekajcie, zobaczymy. Dalej sobie wyłożę. Też, co dla niektórych, słuchajcie, te karty mogą mówić o tym, że to jakaś osoba odchodzi z waszego życia, tak? Być może to nie wy będziecie podejmować decyzję, być może ktoś to zrobi za was. Szczególnie w kontekście relacji, ale być może również i zawodowym. No ale dobrze, skupmy się na razie na tych relacjach. Więc to może być tak, że to jakaś osoba postanowi się odsunąć, tak? I pamiętajcie, to nie musi być tylko i wyłącznie jakiś wasz partner, partnerka. To może być również, słuchajcie, ktoś bliski z waszej rodziny. Być może, słuchajcie, chodzi o przyjaciół, o jakąś przyjaciółkę, przyjaciela. Mogą tutaj się takie pojawić sytuacje, że poczujecie, że ta znajomość Wam już nie służy, Wam obojgu, że już w żaden sposób właśnie nie rezonujecie ze sobą. I to nie zawsze, no mówię, nie zawsze jest to łatwa decyzja, nawet jeżeli czujemy, że coś nam przynosi więcej bólu, więcej cierpienia, to mamy taką tendencję gdzieś tam do tego kurczowego trzymania się, tego, co nam znane. Ale wygląda na to, że w tym roku, no mówię, będą podejmowane decyzje O jakimś zakończeniu. I to, co przychodzi, może pojawić się tutaj poczucie tęsknoty, takiej pustki, tak? Właśnie za tym, co było być może dobre w tej relacji, ale tutaj coś się wypaliło. Poczucie tęsknoty właśnie za tą osobą, czy też takiego zagubienia, osamotnienia w związku z tymi zmianami, przed którymi zostaniecie postawieni. Ale niewykluczone, że będziecie robić, że tak powiem, miejsce na to nowe, tak? Bo w miłości mamy energię, która wskazuje na tym, że byk zrzuca z siebie jakiś ciężar. Ciężar odpowiedzialności za coś, za kogoś. Wytrzymujecie ten trudny czas jak najbardziej, tak? Czyli właśnie pozwalacie sobie na to, żeby poczuć te wszelkie emocje. Pozwalacie sobie na to, znaczy pozwalacie. Mam wrażenie, że będziecie starali się nauczyć takiej akceptacji i przyjmowania tego właśnie, co przynosi, co będzie Wam przynosił tutaj, co będzie Wam przynosiło życie. Z takim większym spokojem, z większą równowagą. Właśnie to może być też rok, gdzie Wy będziecie odzyskiwali tą równowagę i harmonię. Szczególnie jeżeli na przykład poprzedni rok był dla Was trudny i wymagający, tak? Bo gdzieś tam jeszcze się z tym życiem boksowaliście. Czy właśnie była ta tendencja do kurczowego trzymania się tego, co Wam nie służy. Tak wygląda na to, że w tym roku to puścicie i mimo, że będą pojawiały się trudne emocje, być może strach, lęk przed nowym, to jednak prowadzi Was to ku temu, żeby odnaleźć ten spokój wewnętrzny, tą harmonię i tą równowagę. Uwolnić jakiś niepokój, bardziej cieszyć się tą chwilą i z takim większym spokojem poczekać na to, co, no właśnie, na coś nowego, na to, co przyniesie Wam życie w tym roku. I w kontekście relacji, ale tutaj pokazały się trudne sytuacje, dlatego pamiętajcie, jest to czytanie ogólne.
Różne scenariusze. Może być tak, że faktycznie niektóre relacje zakończą się. Zostaną tutaj podjęte trudne decyzje, co będzie się wiązało z tym, że to życie trzeba na nowo zorganizować. Ale niewykluczone, że tym samym, jeżeli zrobicie to miejsce na nowe, pojawi się jakaś nowa energia w Waszym życiu, tak? Być może ta energia już jest. Być może Wy już znacie tą osobę i gdzieś tam siebie obserwujecie, przyglądacie się sobie, ale właśnie brakuje takiej odwagi do tego, żeby zrobić ten krok, bo są pewne sprawy, które po prostu Was przed tym blokują. Tutaj karty potwierdzają, że to może być to. Że to może być to i że tą osobę już znacie albo ją widujecie. Też pamiętajcie, no nie chcę tutaj zostawiać Was z takim przekonaniem, że teraz wszystkie relacje zaczną się rozpadać. <laughs> Nie, bo może być tak, że to w Was dokona się pewnego rodzaju transformacja, tak? I pewnie zostawicie za sobą coś, co Wam nie służyło, ale może to chodzić o Wasze wewnętrzne przekonania. Czyli porzucicie tą chęć kontroli sytuacji, co wpłynie w pewien sposób uzdrawiająco być może na Waszą relację, że Wy ten trudny moment, jeżeli czujecie, że tam jeszcze jest uczucie, to mam wrażenie, że Wy ten trudny moment możecie przetrwać, jeżeli Wam zależy. I tu jest szansa na poprawę właśnie we Waszej relacji. No i pewnie może pojawić się strach, lęk. Czy to się uda? Czy to jest warte tego wysiłku, mojego zaangażowania? Czy ja nie stracę na tym, jeżeli tą kontrolę odpuszczę? Bo jeżeli coś jest w nas silnie zakorzenione, no to wiadomo, to wymaga pewnego procesu, żeby te nowe, nowe programy, że tak powiem, w cudzysłowie wgrać w ten nasz system. Czekajcie, troszkę sobie to przesuniemy. Także jeszcze raz powtórzę. No tutaj możecie przez chwilę odczuwać, że gdzieś tam ta stabilizacja, coś co budowałyście, budowaliście, odchodzi do przeszłości, ale jest to energia, pamiętajcie, tymczasowa, tak? Dopóki nie pozwolicie sobie na to, żeby tą kontrolę po prostu odpuścić.
Mam wrażenie, że idzie do Was coś po prostu lepszego. I to ma szansę jak najbardziej się objawić, ale kiedy to się objawi, będzie zależało dużo od Was i od tego, jakie decyzje będziecie podejmować. U niektórych może ta sytuacja się tyczyć bardziej kwestii, słuchajcie, zawodowych, więc niewykluczone, że to będzie rok zmian w tym temacie, tak? Być może pojawi się nowa oferta, nowa możliwość na Waszej drodze i trzeba tu trochę będzie lawirować, żeby przejść, przykład, tak? Z jednej firmy do drugiej. Bo sytuacja finansowa wygląda na ten rok w ten sposób, że ja tutaj nie widzę zubożenia, jakiejś straty materialnej, ale te Wasze finanse nie do końca będą Was zadawalać. Jest ok, ale czujecie, że potrzebujecie więcej, czy możecie więcej, tak? Być może chodzi o to, że pojawią się jakieś, co u niektórych, jakieś inwestycje albo pomysły, idee, gdzie będziecie chcieli włożyć więcej pieniędzy, w które będziecie chciały włożyć więcej pieniędzy, więcej środków. Być może chodzi o to, że trzeba będzie zainwestować w jakąś nieruchomość. I tutaj to może być rok, gdzie Wy do pewnych przedsięwzięć będziecie się dopiero przygotowywać. I trzeba będzie nastawić się w pewien sposób na większą cierpliwość, bo Wam się to uda osiągnąć. Ale pamiętajcie, nie od razu Rzym zbudowano. Tutaj może potrzeba będzie więcej środków, albo właśnie pomyśleć o zmianie pracy, która pozwoli Wam tych środków więcej uzbierać. I taką niespodzianką w pewien sposób od losu może być tak, że pojawią się te nowe możliwości na Waszej drodze zarobkowania, nowe możliwości, które poprawią Waszą sytuację finansową, także nie pozostaniecie tutaj z niczym. To może być coś dodatkowego, tak? Być może co niektórzy z Was będą robić nawet z domu.
Tutaj to, co może Was wspierać w tym roku, być może jakaś osoba spod znaku wodnika będzie dla Was wsparciem, ale niewykluczone też, że chodzi właśnie o tą osobę, która ma się pojawić, czy już jest w Waszym życiu. Ktoś, no właśnie, czujecie, że to było przeznaczone, tak? Że Wy mieliście się spotkać. Albo to dopiero poczujecie. Także jest tu taka energia przeznaczeniowa. I te nowe możliwości, które się przed Wami pojawią, będą dodawały Wam otuchy wiary, że wszystko idzie we właściwym kierunku, że jesteście wspierani. Nie tylko być może przez jakieś osoby z Waszego otoczenia, ale właśnie też i przez górę. I też pamiętajcie, że tutaj wspierające będzie dla Was to, jeżeli nie będziecie ograniczać się tylko i wyłącznie do jednej możliwości. Czyli otwórzcie się na różne, różnorakie opcje. Ale to może być też konkretna osoba, która przyjdzie do Was z jakąś ofertą. A co nie będzie wspierające, to takie, no znowu, trzymanie się, uporczywe trzymanie się tego, co jest Wam znane, uporczywe trzymanie się Waszych przekonań, tego, co daje Wam poczucie stabilizacji, bezpieczeństwa, czyli skupianie się tylko i wyłącznie na materii. Tak? Czyli nie chodzi o to, żeby teraz... To nie jest czas na to, żeby brać udział w tym wyścigu szczurów, żeby za wszelką cenę gonić za czymś, czy żeby robić wszystko, byle tylko nie stracić tego, co być może kiedyś zainwestowałyście, zainwestowaliście. Tu jest czas na to, żeby stanąć w swojej prawdzie. Odkryć to, czego Wy tak naprawdę pragniecie, co jest Wasze, a nie to, co zostało Wam wpojone. Co będzie również Wam przeszkadzało, być może taka osoba, która właśnie, dla której bardziej liczy się materia, ten status i która za wszelką cenę w jakiejś kwestii chce mieć rację, ale pamiętajcie, to może być również Wasza postawa, jeżeli czujecie, że może tak być. I to nie będzie wspierające. Czyli ta defensywna energia.
Także podsumowując już tak na koniec, co mogę jeszcze powiedzieć, to to, że to jest czas, gdzie Wy, drogie byki, macie szansę wyjść poza swoje lęki, poza swoje ograniczenia i naprawdę bardzo wiele zmienić w tej swojej rzeczywistości, żeby Wam żyło się lepiej, żeby to życie było takie, jakie pragniecie, żeby było, tak? Czyli żeby poczuć to spełnienie, tą radość. I jeżeli chodzi właśnie o jakąś relację, o jakąś osobę, być może tą osobę już znacie, albo ta osoba pojawi się właśnie w tym roku, no to mówię, w tym, a będziecie czuli, że to jest to, to tutaj jedynym ograniczeniem będzie Wasza głowa, te myśli, które będą się pojawiały, a które nie będą Was wspierały. I większość Waszych lęków, Waszych obaw, które będzie się pojawiać właśnie, czy to w kontekście zawodowym, tak? Bo nie będziecie wiedzieli, na czym stoicie, czy to w kontekście uczuć, relacji, wiecie, do tego poczucia bezpieczeństwa. Większość lęków, obaw nie będzie miało przełożenia w rzeczywistości. Dlatego tak ważne jest, żeby oddychać, żeby uspokoić te myśli, medytować, szukać różnych dróg, które będą prowadziły do jednego, tak? Czyli do tego spokojnego, jasnego umysłu. Tyle. Także wszystkiego dobrego Wam życzę. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Czekam na Wasze komentarze i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.